Cześć wszystkim, tym razem nagrałem dla Was filmik również na stacji. Chciałem ten filmik też nagrać na stacji z tego względu, że nagrałem MG42 Legend na stacji. Chciałem porównać te dwie bronie na tej samej mapie, ponieważ są to bronie bardzo do siebie podobne. MG42 Legend, tutaj jak widać Szymon ma bardzo mocne MG42 Premium i też Szymon tak naprawdę będzie tutaj na tej mapie bardzo dobrze sobie radził. Ja, jeżeli chodzi o RPD, mam na levelu 16. Tak naprawdę nie śpieszę się z tymi ulepszeniami. Warto mieć ten 24 level, no ale nic ponad nasze siły. Staram się na spokojnie uzbierać sobie z gier to złoto i tak naprawdę powoli, powoli możemy dojść do tego maksymalnego levelu. Jeżeli chcemy, no tutaj troszeczkę biegałem po pijanemu, no ale właśnie, możemy tak naprawdę dojść do tego 24 levelu, kupując to złoto. Ja akurat mam takie troszeczkę podejście, że tutaj te bronie już raczej ulepszam za złoto zdobyte w grze. Troszeczkę mi szkoda, ale to każdy tak naprawdę jak chce, tak może te bronie ulepszać. RPD jest bardzo mocną bronią. Względem MG42 Legend uważam, że jest bronią mocniejszą. Postać porusza się szybciej, ale ma bardzo duży moim zdaniem minus, mianowicie tym minusem jest to, że nie posiada celownika. I w grach, powiedzmy, jakie gramy na co dzień, gramy często i zdobywamy flagi, może to bardzo nam przeszkadzać z tego względu, że brak tego celownika, czyli brak dobrego przybliżenia, to tak naprawdę jak strzelam w tych przeciwników właśnie w tym momencie, to nie widać za bardzo ich sylwetki postaci, więc tak naprawdę moim tutaj takim sposobem na to, żeby tą flagę zdobyć, jest po prostu podnoszenie tego celownika do góry na ślepo, no i troszeczkę nie jest to tak naprawdę pomagające nam w zdobywaniu tych flag. Niestety o nie też trzeba walczyć, więc w tym momencie RPD mogę polecić graczom moim zdaniem na powiedzmy gry międzyklanowe. Nie wszyscy biorą udział w takich grach, do takich gier przystępujemy już z troszeczkę większym doświadczeniem, często gramy, ale aktualnie też nie zawsze się udaje z tego względu, że ci po prostu przeciwnicy, te klany nie zawsze mają skład, nie możemy za bardzo grać. Więc docelowo uważam, że MG42 Legend wystarczy. Prawdopodobnie w tym momencie cena tych obydwu broni jest porównywalna. Mamy też MG42 Premium, która jest dużo tańsza i jest też również dobrą bronią. Film odnośnie MG42 Legend powstał. Tam też właśnie wspominałem troszeczkę o MG42 Premium.
Tutaj na tej mapie akurat mi się udało trafić na dwóch naszych graczy, na Szymona i Kamila. Jeżeli chodzi o nich, to bardzo ładny mecz zagrali. Na tej mapie na stacji można grać Remingtonem, tak jak grał tutaj Kamil. Też miał bardzo dobry wynik, bardzo dobrze mu szło. No i grał też Szymon, który tutaj niejednokrotnie możemy zauważyć, że w bardzo ładny sposób się porusza na mapie. Te jego ruchy lewo-prawo są bardzo ładne. Kamil również bardzo dobra gra z tym Remingtonem, sobie bardzo tutaj świetnie radzi, więc no, w ostatecznym tutaj rozrachunku wyniknie to tak, że będziemy w trójkę na podium. Tutaj jak walczyłem z Szymonem, to wiedziałem, że ze sobą mam apteczkę, więc od razu z nią wszedłem, aby podczas walki moje życie troszeczkę się powiększyło. Czasami też wyciągam na stacji SKS. Myślę, że to też jest również dobra broń. Tutaj miałem właśnie przez chwilę taką okazję walczyć z przeciwnikiem, ale głównie raczej MG42, raczej RPD, zależnie. Bardzo lubię grać na stacji z tego względu, że stacja, jak i Berlin, jak i aktualnie pociąg są mapami, na których możemy zdobyć właśnie bardzo dużo flag. Te bronie tak naprawdę się nie przeplatają. Często gram MG42 Premium, przepraszam, nie Premium, tylko Legend. Często gram RPD, z tego względu, że chciałbym potrafić grać tymi dwoma broniami. Na początku jak kupiłem RPD, dziwnie mi się grało, aktualnie widzę, że jest ono naprawdę bardzo mocne, tutaj się gra dosyć szybko tak naprawdę, więc RPD używam na mapach, mógłbym powiedzieć, średnich wielkościowo, na powiedzmy Kamertonie, używam na burzy, na mapach małych również, ale na zmianę z MG42 Legend, z tego względu, że posiadając RPD dużo szybciej, poruszamy się szybciej niż z MG42 Legend, dzięki czemu możemy szybciej się przedostawać na mapie z punktu A do punktu B. Też w momentach, powiedzmy, często walki z tym przeciwnikiem mamy szybsze ruchy, co jest tak naprawdę dla nas bardzo korzystne w tej rozgrywce. Minusem bardzo dużym tego RPD jest po prostu to, że nie ma celownika, jest naprawdę drogą bronią, więc tak naprawdę tutaj zbierać ewentualnie na nią złoto. Jasne, można. Ja uważam, że jeżeli gracz ma MG42 Premium, może sobie z tym MG42 poradzić również bardzo dobrze. <clears throat> Będą jeszcze serie filmów odnośnie innych broni. Tutaj za chwilę będzie do zobaczenia nasze podium dla nas trzech. W sumie słusznie, bo naprawdę bardzo dobra gra tutaj czy Kamila, czy też Szymona. Widać to jakieś doświadczenie w grze bardzo już duże. Tutaj akurat w flagach mi się troszeczkę udało bardziej. Prawdopodobnie tam, jeżeli dobrze pamiętam, to miałem 14 flag, chłopaki po 8, ale ewidentnie widać, że to my tutaj zdobywamy więcej flag niż pozostałe klany, co jest bardzo ważne. Będę zapraszał Was do oglądania też następnych filmików, na pytania.